Codziennie staram się szukać w internecie jakichś fajnych dodatków do Minecrafta, które fajnie urozmaicą nam grę. I dzisiaj udało mi się znaleźć coś, co sprawia, że ciągle jak chodzę, za mną pojawiają się nowe itemy. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem oczywiście Szczypson, jak widzicie, jesteśmy od razu yy, w Minecrafcie, w Minecrafcie, ale nie na Palionowie, ponieważ dzisiaj jest, prawda, poranny, poranny odcinek, yy, poranna godzina, więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mam świetny odcinek, tak jak słyszeliście na początku, będą się za mną pojawiać itemy. Jak widzicie, jeszcze się nie pojawiają, jeszcze na spokojnie. Dlaczego? Ponieważ na początek trzeba, prawda, powiedzieć o kilku bardzo ważnych rzeczach. Ostatnio idzie nam mega fajnie, mega mi się podobają te odcinki, yy, mega mi się dobrze je nagrywa, wam mam nadzieję, że wam się dobrze ogląda, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo ona jest no mega motywująca i mega ważna w tym wszystkim. A dodatkowo, jeżeli jest tutaj ktoś, kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to koniecznie na dole sprawdźcie, żeby ten szary przycisk stał się czerwony. W ten sposób będziecie widzieć o wszystkich odcinkach, o wszystkich live'ach, które kiedykolwiek tutaj będę robił. A przypominam, że przez cały grudzień pojawiają się dwa filmy na tym kanale i jeden film na kanale Szczypson plus z Among Usa, więc myślę, że warto oglądać te wszystkie rzeczy, ponieważ yy, no, staram się nad tymi filmami, mi się dobrze nagrywa, wy też je oglądacie, więc to też jest jakieś mega fajne urozmaicenie. Eee, urozmaicenie? Jakie to jest urozmaicenie? <laughs> Co ja gadam, że już myślę do przodu. Eee, nieważne. W każdym razie są te filmy, więc to jest mega spoko. A od stycznia, uwaga, od stycznia jest pewien plan na coś mega fajnego, więc na razie nic nie mówię, ale uwierzcie mi, warto subskrybować. Wracając do Minecrafta, to yy, uwaga, jesteśmy w Minecrafcie. Ja wszystko, jedyne co nas teraz powstrzymuje przed tym, żeby rozpocząć cały odcinek, to jest wpisanie tylko jednej, jedynej komendy, która sprawi, że zacznie się ten cały cyrk. Ja nie wiem, czy mi nie skraszuje świata przez to, jak będzie się dużo itemów respiło, ponieważ może tak być, jak będą się ciągle za mną respiły itemy, ale mam nadzieję, że wytrzymamy jakoś. Ja wchodząc w ustawienia, ustawię może lepiej szybką, render distance może nie jakiś mega duży, żeby to po prostu mi nie rozsadziło komputera. I uwaga, lecimy. Wpisujemy komendę. O jeny, yy, yy, komendę, uwaga, trzy, dwa, jeden, pum! Teoretycznie powinno działać. Jeszcze się za mną nic nie pojawiło, ale wystarczy, że zrobię jeden, jedyny krok i zacznie się cała bajka. Uwaga, trzy, dwa, jeden, pum! Widzicie to? Pojawiają się za mną itemy. Najpierw musimy zapełnić cały ekwipunek i teraz już lecą za mną. I teraz tak, jaki jest cel na odcinek? Ponieważ w poprzednim odcinku, jak y, patrzyliśmy na bloki i nam się pojawiały, to y, nie mogliśmy, znaczy y, musieliśmy zrobić całą diamentową zbroję. I w tym odcinku podobny jest plan, z tym, że poza diamentową zbroją chcę zrobić całe narzędzia również i w miarę możliwości jakieś też zenchantować. Oczywiście w międzyczasie ja nie będę zbierał drewna, jedyne co mogę zabierać tutaj z tych narzędzi to są takie już gotowe rzeczy typu zbroja, miecz, yy, kilof i tak dalej, ale całe drewno, wszystko co będę potrzebował do jakiejkolwiek tutaj rozgrywki, muszę zdobyć już yy, w inny sposób. Mamy command bloki też. Ten kask, ojej, no on jest mega super. Ja bym go, kurczę, ale on w sumie jest nam niepotrzebny teraz do tego, bo potrzebuję... O, jest miecz, jest miecz, ale mam... dobrze nam się trafiło, czekajcie, bierzemy miecz. Bierzemy miecz. Dobra, trafi... udało mi się go zabrać. Mamy kilof! Ej, dobra, bo to pójdzie szybciej niż mi się wydawało chyba. Dobra, to będziemy zdobywali jeszcze inne rzeczy w takim razie, skoro to pójdzie... O, dobra, mamy kilof. E, czy tu coś się znowu zrespiło nowego? Nie, trzeba... O, mamy z... Jeny, dobra, to idzie mega szybko. Dobra, czekajcie, tu, tu, tu. Mamy spodnie, mamy spodnie, to jeszcze klata tu się zrespiła. Co? Ja się nie spodziewałem, że tak łatwo będzie. W poprzednim odcinku było o wiele, o wiele ciężej. A teraz nagle wszystko nam się respi pod nogami. To jest <laughs> niesamowite. No jeszcze diamentowe, diamentowe buty. No jeszcze spróbujmy to, jeszcze spróbujmy to, bo to skoro tak szybko idzie, to zaraz znajdziemy jakiś inny cel. Ale patrzcie, jak to wygląda. Możemy w ogóle spróbować coś narysować albo coś napisać z góry tymi, tymi literami. To też było mocne, chociaż ja się boję, że zaraz... O, wiem, zenchantujemy, zenchantujemy też y, pełno rzeczy, więc... O, barrier block się też trafił. Dobra, zaklęta książka, ale nawet nie wiadomo na co jest zaklęta. Bez sensu nam się to zrespiło. Dobra, yy, znajdźmy buty, buty, bo o, tu ja już, to już to czuję, że tutaj właśnie z butami będzie najciężej. I ja nie mogę, dobra, tam widziałem wioskę, lecimy do wioski w takim razie, najwyżej później będziemy wracać tą samą trasą. I, o, jak skaczę, to się nie respią, ale jazda, dobra. E, czekajcie, popatrz, będę patrzył za siebie, czy coś tam się ciekawego nie pojawiło. Diamenty były, ej, dobra, czekajcie, tu się cofnę, bo tu są, ale to takie do wykopania. Nie, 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 nie dobrze, nie dobrze, nie o to chodzi, nie o to chodzi, żeby tutaj... Chyba że musielibyśmy zrobić tak, że wszystko wywalamy i musimy to zdobyć z tych itemów po kolei. To by też nie było głupie. Dobra, wiecie co? Robimy tak, robimy tak. Wywalam wszystkie te rzeczy, muszę, muszę po kolei wszystko zdobyć. Czyli zaczynamy od drewna, mamy drewno, możemy zrobić sobie crafting, prawda, za pomocą tego. Ciągle mamy mnóstwo itemów w ekwipunku, ale postawmy sobie ten crafting. I teraz tak, y, musimy zdobyć następne jakieś rzeczy, czyli potrzebujemy następne jakieś drewno. Yy, tu crafting nam się zrespił teraz, no to super. Yy, dobra, mamy drewniany yy, pień, tu mamy to i zróbmy z tego patyki. Nie mamy, nie mamy w ogóle tych patyków, do czego <laughs> schować, nie ma miejsca w ekwipunku, masakra. Ale dobra, totem nieśmiertelności, to wezmę, ponieważ nie wiem, jak długo nam to zajmie, a yy, sytuacja wygląda tak, że jeżeli trafiłaby nam się noc, to będzie... Przyda się, na pewno się przyda. Dobra, tu mamy jeszcze jakieś drewno. Yy, wywalajmy takie niepotrzebne rzeczy i same takie jakieś najlepsze trzeba tutaj zdobyć. Bloków nie zdobywamy, muszę wykopać, muszę wykopać te diamenty, albo, albo, albo jak mi się zrespi blok do wykopania. To jedyne, co, na co mogę pozwolić tutaj sobie. Dobra, y, tego nie chcemy, dobra, tu. Y, Okej, zróbmy sobie jakieś podstawowe narzędzie może, ponieważ to by nam się przydało. Jeny, to jest dramat, że mamy tak zapchany ekwipunek. Te, to powinien, tu powinna być jeszcze jedna modyfikacja, która sprawi, że mogę podnosić rzeczy, tylko te, które, yy, które sam będę chciał podnieść na przykład, czy coś takiego. Dobra, yy, Już najlepiej by było jakieś żelazo dostać, czy coś, żeby już, już czymś, już coś mieć. Czekajcie, czy tutaj coś jest? Jaki ko... Dobra, jabłko tu jest. Ja chcę to jabłko. Proszę, daj mi się jabłko zabrać. Proszę, o. Dobra, jemy je od razu. Nie ma to tamto. Ja bym, kurczę, ja bym... To mi się nie podoba, to mi się nie podoba, że mi się od razu wszystko łapie w ręce, bo tak ciężko będzie to złapać zaraz, jak tu będzie taki, taki tłum z tych, tych bloków, patrzcie ile ich już jest, to jest przecież nienormalne. Dobra, tu gdzieś widziałem diamenty, je już trzeba kolekcjonować gdzieś, o tu są. Yy, wywalmy to i miejmy diamenty i uwaga, robimy tak, żeby, żeby już nam się mogły kolekcjonować. Przebiegamy się i jak one będą... O, tu jest miecz, znowu nam się zrespił, ja nie mogę, a my musimy to zdobyć normalnie, czyli musimy na... O, widzicie, już się lagi zaczynają, już się lagi zaczynają, dobra, mam pomysł. Mam pomysł, wywalmy tą czaszkę. Bierzmy ten crafting i... O, tu są diamenty przed nami się zrespiły, dobra, jak dobrze, bierzemy to. Oczywiście, że tak. Yy, teraz bierzemy tak, bierzemy crafting. O nie, wywaliłem go! Jeszcze raz. To akurat łatwiej, szybciej jest tak to zdobyć niż... O dobra, mamy crafting, bo to jest nam bardzo przydatne. O, moglibyśmy netherite'ową też zbroję mieć. Tam to jak wszystko pływa. <laughs> Smutek, smutek, ale dobra, nieważne. Lecimy stąd, lecimy stąd, bo, bo tutaj już się zaczynają zbyt duże lagi, więc trzeba zmienić miejsce naszego pobytu. Czy jak ja pływam, to się nie respią się bloki. O kurde, to możemy się tutaj pozbyć wszystkiego, co jest nam niepotrzebne. I tak bym też zrobił, bo... No bo te rzeczy to są naprawdę takie syfy ogromne, że tego nie chcemy mieć, bardzo nie chcemy tego mieć, mieć w ekwipunku. To się nam przyda, to się nam przyda, mamy tu takie... O kurde, zapomniałem, że jestem pod wodą, a już nie jestem rybą w tym odcinku. Dobra, i teraz tak, jak tu wyjdę, to te bloki zaczną się znowu respić. Czy jak chodzę na shifcie? Jak chodzę na shifcie, to bloki się nie respią. Dobra, to jest mega dobre, bo teraz możemy, patrzcie, zrobić tak. Przebiec się do przodu. O nie, od razu nam się w ekwipunek ładują. O no, najgorzej. Dobra, ale mamy, mamy tak i teraz tak, czy, czy mamy jakieś ciekawe rzeczy tutaj ze sobą? Nie mamy, ale dobra, teraz, teraz na shifcie i patrzymy, czy coś się nam zrespiło ciekawego. W ten sposób wyegzekwujemy, czy mamy tu jakieś fajne itemy, czy raczej jest lipa. No, tu jest lipa akurat, dobra. Przejdź, prze, przeszukajmy wioskę i zaraz będę patrzył na te syfy. Ja jestem ciekaw, co jest w kowalu. To, co jest w kowalu, mogę użyć, ponieważ to jest kowal, to jest, prawda, to jest... Do... Bardzo dobrze, że tak powiedziałem, bardzo dobrze i jak nam się trafiło perfekcyjnie. Wszystko, co jest w kowalu, możemy użyć, dlatego spodnie też sobie wezmę. Znaczy buty, yy, tu żarcie sobie też weźmiemy. Zakładamy to oczywiście. Kilof. Kilof chyba nie był. Kilof nie był, mamy tylko diamenty w takim razie. Yy, I tak, wszystko co mamy ustawiam sobie na tym, na tym, na tym pasku, żebym wiedział, że to, to mam na pewno. Yy, więc yy, cofamy się teraz z powrotem i teraz tak, trzeba... Jak tak chodzę, to to się znowu respi. Dobra, to musimy iść powoli, bo chciałbym wszystkie diamenty stąd zabrać, a nie chciałbym, żeby się kolejne tutaj zrespiły jakieś. Yy, akurat teraz. Potrzebujemy diamenciki, potrzebujemy. Gdzie tam nie ma? Dobra, nie ma, ale jest znowu jabłko. Bierz, weźmiemy jabłko, weźmiemy jabłko, bo ja po, bo to, to się może nam przydać na walkę z, z potworami później. Yy, więc, więc bierzemy oczywiście. I teraz tak, przejdźmy się tutaj jeszcze gdzieś dalej i zobaczymy, co się za mną respi. I tak, cofamy się po diamenty. Tu.
Czy są? Dlaczego się nie respią nam diamenty? Pro, przepraszam bardzo, ale czy ja mógłbym poprosić o jednego skrom... Dobra, mamy... Jezu, jaki to jest dobry seed! Mamy świątynię. No coś pięknego. Lecimy od razu tam do niej, ponieważ mam nadzieję, że uda nam się... Czyli tu jest jeden, jedno dotknięcie ziemi, to jest jeden blok, tak na to by wychodziło. Czyli jak tak skaczemy w ten sposób, to nie respi się aż tyle bloków. Dobra, no to jest, to jest w sumie dobre. Dobra, i teraz zejdźmy tam do środka. E, czy mamy tutaj coś, co, co moglibyśmy użyć? Miecza nie możemy użyć, nie możemy użyć narzędzi, możemy użyć tylko bloków jakiś. Dobra, wejdźmy do środka, tu się dalej respią pode mną te bloki. I teraz tak, o nie, nie mamy czym tego rozwalić. Mamy ten kill-off, ale czy ja mogę użyć tego kill-offa? To bez... Dobra, żelazny możemy, żelazny tak, bo już to by było... Wow! Dobra, proszę tylko teraz, żeby tego nie rozwalić. Mm, I teraz tak, dobra, mamy kolejne diamenty. Jak nam się poszczęściło. Złoto nam nie jest potrzebne, diamentowa zbroja nie. Emeraldy, emeraldy możemy zabrać, bo może nam się przydadzą do tego, żeby się z kimś, nie wiem, handlować, z jakimś villagersem czy coś. Więc dobra, wracamy z powrotem na górę. O nie, ja mam czym się, mam czym wrócić. Dobra, musimy zrobić tak. Musimy zrobić tak. O nie, to jest inne drewno. Dobra, to robimy tak. Tak, wywalamy to i lecimy do góry teraz. Patrzcie, jak te bloki się wszystkie wysuły stamtąd. Masakra, dobra, wychodzimy tu po kolei i teraz tak, ruszmy się tutaj lekko. Yy, stawiamy. Wow, wow! Wow! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ile bloków tu się stawia? Dobra, tak, mamy kolejny blok. Okej, udało nam się wyjść. Idziemy stąd, ja chcę diament. O nie, i widzicie, noc się zaczęła. No i to jest ten moment, w którym nie jest za kolorowo, słuchajcie. Nie jest za kolorowo, ponieważ jak tu się zaczną pojawiać moby, to musimy z nimi walczyć tym, co mamy. Więc ja proponuję, żebyśmy zrobili sobie miecz. Bo nas stać. Bo nas stać, więc dlaczego by nie? Dlaczego by nie zrobić miecza, skoro nas już stać? Więc zróbmy tak, tu wywalamy to, wywalamy to i wracamy do wioski pohandlować się z jakimiś villagersami, bo w końcu mamy czym, w końcu mamy czym, tylko nie mamy żart, a nie mamy żarcie, dobra. E, o nie! Proszę, nie rób mi krzywdy. Dobra, czy mamy tu jakieś diamenty? Proszę, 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 proszę. O nie, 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 tutaj, nie, proszę, zostawcie mnie. Ja chcę tylko diamenty, proszę, tylko diamenty, które mi się tutaj zrespią. Bo ja potrzebuję, żeby zrobić sobie zbroję. Dlaczego mi się nie respią diamenty w tym? Dobra, tu nic nie widzę, nie respią się, nie ma tu, dobra, lecimy z powrotem do wioski. Lecimy pohandlować z jakimiś villagersami. Za cztery emeraldy, to ja przecież jestem królem tego świata. Ja wszystko mogę tutaj zrobić za cztery emeraldy przecież. Jeszcze mam cztery koksy! No to coś pięknego jest w ogóle, to już jest, to już jest win, to już jest win chyba. Słuchajcie, wiecie? No bloki, powiedziałem, że bloki możemy użyć. Bloki powiedziałem, że możemy użyć, no to jazda z tematem. To jest to, to jest to, że mamy bloki. Czekajcie, bierzemy blok. Idealnie, dobra, przerabiamy dwanaście diamentów. Nie możemy wziąć tylko gotowych rzeczy, więc bloczki, kurczę, wiecie co? Mogłem zrobić tak, że ten blok zostawiam sobie w ekwipunku, by mi się zbierały i tak diamenty i tak. Yy, zaraz tak zrobię, jak tylko znajdę sobie crafting. Tu jest crafting, proszę, powiedz, że masz crafting. Dobra, siemano ekipa. Yy, robimy tak, robimy sobie szybki blok. Yy, tak, żeby mieć po prostu dwie rzeczy. I podmienimy sobie w ten sposób i ja od razu zrobię tak.
I wykopmy to od razu, bo już nie ma to, trzeba mieć, trzeba oszczęd-, trzeba oszczędzać miejsce w ekwipunku, bo jak widzicie, nigdy, nigdy nie zostanie żadne puste miejsce, tak wygląda sytuacja. Dobra, czy ty masz jakiś... Co to jest za handel? Proszę cię. Co to jest? Dobra, za chleb. Skuszę się. Skuszę się jedno za chleb, ponieważ żarcie mi się... Nie, zostaw mi to! Zostaw mi to! O, ty złodzieju. No, już myślałem, już myślałem, że będziesz chciał mi kraść. Złodzieju tutaj. Dobra, znajdźmy, znajdźmy coś ciekawego jeszcze. Czy tutaj tu się nam nic nie respi, niestety. Mm. Kurczę, kurczę, czekajcie. Mamy, mamy sześć diamentów, plus dziewięć to jest piętnaście diamentów. To jest, to jest jeszcze niewiele, to jest jeszcze niewiele. Tu jest strasznie dużo itemów. Jeszcze ten pająk tutaj. Nie, proszę, zostaw mnie. Patrz, jak cię zajdę. Patrz, chodź tu, chodź tu. No. Taki jesteś cwaniak? Patrz, patrz, patrz. Dobra. Y Nie! Koksa jedz! Co ja zrobiłem? Sam się zamurowałem, przecież to była najgłupsza decyzja, jaką w życiu mogłem podjąć. Co to ja zrobiłem? Przepraszam, kochani widzowie, to był... Dobra, i widzicie, ten totem nieśmiertelności nam się tak przydał mocno. Dobra, trzeba znaleźć teraz drugi. <laughs> Trzeba znaleźć drugi, bo jak widzę, jak ja gram, to tu się może przydać nam jeszcze nie raz ten kamień. O, na przykład w tym momencie teraz. Le daj mi spokój, daj mi spokój. Potrzebuję, potrzebuję totem nieśmiertelności. Proszę, o jeden niewinny totem nieśmiertelności. Tu jest diamentowy kilof, ale go nie możemy użyć. Nie ma to, nie może być za łatwo. Nie może być za łatwo. Tu idziemy, netherite'owa zbroję tam widziałem. O nie, znowu już się zaczynają lekkie lagi. Zaczynają się lekkie lagi, za dużo itemów leży na ziemi, słuchajcie. Za dużo, za dużo. Teraz, no i nie, nie, to no, no nie ma tu totema chyba. Jest barrier block. <laughs> Możemy ich zje, ten co ma itemy na głowie leży z nimi, dobra, nieważne. Idźmy gdzieś w jakieś miejsce po prostu. Ale czy ty możesz? Ale czy ty możesz? Dobra, ja mam jeszcze sześć emeraldów. Ja idę coś pohandlować, bo przecież ja be, bez tych, bez tych handli to ja przecież nic nie zrobię. A ja, dobra, ostatni handel, szybki ostatni handel. Jak nie, to... Nie ma tu żadnych tych. O, tu jesteś, dobra. Nie o to chodziło, ale dobra, dobra, to też nie jest głupi pomysł, żeby pójść spać teraz w tym momencie. To wcale nie jest głupi pomysł, bo mamy już dzień. Co to są za deale? Powiedz mi, co to jest za deal, ty? Jaki czepek ma na głowie, widzicie go? Kurde, zostaw mnie. Dobra, tu jest już za dużo itemów. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Yy, nożyce, yy, nie, możesz się pocałować, yy, prawda, w tyłek. Yy, I ty tutaj byłeś jakiś... Dobra, uciekłeś. Gdzie on jest? Gdzie on jest ten, co miał fajnego deala? Zostaw mnie. Gdzie jest ten chłop, co miał fajnego deala? I ciągle muszę patrzeć na to, czy tu gdzieś totema, totemu nieśmiertelności nie ma, bo by się przydał, mocno by się przydał. Ty nie, ty nie. No ty, to, to był twój kumpel, no kurde, dobra. Musimy chyba się stąd zbierać, bo już tutaj nic po nas, nic po nas już tutaj. Trzeba, trzeba stąd iść. Dobra, idziemy stąd, idziemy, nie ma to tamto. E, lecimy w tamtą stronę, tu, tu patrzymy, czy jest jakiś totem nieśmiertelności. To jest chyba mega rzadkie, żeby się w ogóle totem zrespił, chociaż w sumie nie wiem, czy to jest jakaś szansa w ogóle, to roz, czy to jest jakoś rozgraniczone na jakieś szanse, czy to jest na zasadzie, że a, ciul tam losowo z wszystkiego.
Yy, może tak być, że losowo. Tu nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma ciekawego, nic tutaj nie widzę. Yy, diamentów mamy... O, mamy kolejny blok diamentów, jesteśmy w stanie zrobić sobie ten. Jesteśmy w... To jest dziewięć, osiemnaście plus sześć, to jest dwadzieścia trzy, czyli potrzebujemy już tak niewiele, żeby zrobić sobie całą diamentową zbroję. No to kozak fest, dobra, czekajcie. No ale i tak nie zdobędziemy, dobra, nieważne. Kichać, i tak nie mamy, i tak nie mamy fajerwerek, dobra, proszę diament, o dobra, jest diament, jest diament, tylko jest normalny taki, ale to by nam dawało idealnie dwadzieścia cztery, dobra, bierzemy ten diament. Yy, bierzemy tak, tak, tak. Proszę, wywal tu te wszystkie rzeczy, mamy diamencik, stawiamy go oczywiście od razu, wykopujemy go tradycyjnie, prawda, tu i robimy teraz tak. Mamy dwadzieścia pięć, to nawet ci przeliczyłem, to czemu my nie mamy craftingu? Dobra, szybkie drewno, szybkie drewno, gdzie tu jest jakieś drewno? Są tam deski, yy, ale drewno, ja bym chciał drewno, bo, bo tak z deskami to się będę za długo bawił. O, jest, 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 dobra. Bierzemy w takim razie drewienko, szybko zrobić sobie crafting trzeba. E, bierzemy tak, tu robimy crafting, superancko, stawiamy crafting i robimy szybko sobie zbroję, czyli jest tak. E, to odkładamy, to tak, tak. Robimy spodnie. E, o nie, wywaliłem diamenty! O nie, proszę oddaj mi je, oddaj mi je. Dobra, mamy diamenty, stawiamy tu z powrotem, robimy sobie teraz czapkę. Eee, kurczę, najgorsze jest to, że ja muszę zawsze odkładać wszystko do ekwipunku. I robimy spodnie, znaczy buty, co ja gadam. Dobra, i teraz zakładamy, pum, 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 pum. To wywalamy, to chcemy już mieć spokój z tym. Dobra, tu zakładamy tak. No i kozak, i teraz jedyne co musimy znaleźć, to jeszcze diamenty takie, które by nam dały zrobić wszystkie na... Gwiazdę w ogóle mamy netherite'ową, co jest nie tak? Dobra, czekajcie, bierzemy diamenciki, ostatnie diamenciki. Diamenty to jest, nie wiem, to jest, naj... to jest najcenniejszy blok chyba w tej grze, no nie widziałem nic cenniejszego. Wymieńmy sobie kill off. O, chodź tu. No dobra, bierzemy stary, tak miało być widocznie. Dobra, i teraz tak, musimy rozglądać się za sobą, kiedy diamenty się pojawią. E, nie widzę diamentów, nie widzę diamentów, nie widzę diamentów. A potrzebujemy je, potrzebujemy diamenciki. Patrzcie, to wygląda w ogóle jak pociąg. W ten sposób by można było w ogóle grać w tego. Jest taka gierka, ona się nazywa e, po niemiecku, w sensie to, to, to nie jest, to wcale nie brzmi źle, to po prostu jest, e, uwaga, zakręt po niemiecku, nazywa się Achtung die Kurve, e, nie śmiejcie się, ja wiem jak to brzmi, ja wiem, ja wiem o co chodzi, też się z tego śmiałem kiedyś, ale, e, o, jest, jest blok diamentów, dobra, kozak fest! Bierzemy, wywalamy to, wywalamy to, wywalamy to, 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 to. Dobra, mamy blok diamentu, czyli wszystko, czego nam trzeba w tym momencie. Cofamy się do craftingu i robimy sobie wszystkie narzędzia diamentowe. I to w tym momencie jest osiągnięty cel odcinka. Boże, ile tych diamentów tu jest, znaczy bloków. Dobra, zamieniamy to wszystko oczywiście na, na, na bloki. Teraz tak, yy, kill off, siekiera, łopata, miecz już mamy. Dobra, super. I teraz tak, kill off, łopata i to jest to, co możemy już zrobić, czyli zamieniamy za to, zamieniamy za to i robimy siekierę, pum.
O, nie wywaliłem diamenty, ale to już i tak jest końcówka, prawda, naszej męki tutaj z tym związanej. Mamy jeszcze diamenty, sobie tu wezmę. Aha, no nie wezmę ich, póki ich nie, wy, nie wywalę czegoś z ekwipunku, ale muszę je mieć. Dobra, mamy te, te. Dobra, słuchajcie, mamy całą diamentową zbroję, cały secik, wszystko jest super fajnie, udało nam się to zrobić. Ogólnie? Ciekawe to jest, można by było jakoś to jeszcze wykorzystać, więc jakieś, nie wiem, z ekipą jakąś, zrobienie czegoś takiego Minecraft, ale mamy za sobą jakiś ślad czy coś tego typu, byłoby mega spoko, ponieważ no, można w ten sposób naprawdę grać w, takie, w taką, w taką gierkę, że, że wiecie, że trzeba chodzić po polu i nie można przeciąć czyjejś, yy, ani, w ogóle żadnej nie można przeciąć linii, czyli w momencie, gdybym ja na przykład biegł sobie tutaj, zrobiłbym sobie takie kółko tutaj, takie tutaj, tu i tu bym zakręcił i kogoś zamknąłbym w tym kółku, to ten ktoś by musiał tu krążyć tak długo dookoła, aż w końcu by sam zaczął babrać się w swoich itemach, bo już by nie miał jak stąd wyjść. No przecież to jest mega dobry pomysł, co? I patrzcie, robimy później coś takiego, on zostaje tu, no i w tym momencie przegrywa, bo już nie może stąd wyjść, a tu nam się jeszcze blok diamentów zrespił. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli, jeśli wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście, o godzinie rano, e, znaczy w sumie widzicie to rano, więc widzimy się dzisiaj o godzinie czternastej na kanale Szczypson Plus i wieczorem o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście na, na tym samym kanale yy, na Palionowie. Trzymajcie się, na razie, pa pa!